P, siema widzowie, dzisiaj gram Forsaken, mam trochę do was pytanie. Czy to jest normalne, że ja jestem na serwerze pełnym, gdzie jest ze siedem sześć ludzi i nagle po jednej rundzie jest zer- jestem sam ja? Napiszcie w komentarzach, czy to jest normalne. Ale dobra, już nie przedłużając, zaczynamy film. No, siema widzowie, dzisiaj gramy w Forsaken. I no i jak, jak no, jak możesz zauważyć, to zmieniłem maina. Jest to tutaj. Nie będę się wychylał. No, gość dalej jest moi ulubi- moim ulubionym przetrwającym. No, mam na M S M cztery. I możecie w komentarzach napisać, jeśli chcecie, kogo mam wziąć. Czy Siedleckiego, czy Tappa. No, mam na nich ten sam level. Jeśli zauważyliście. No i sobie cięcie zrobię. A, przedtem ogłoszenie. Albo w sumie ogłoszenie to zaraz. Bo, no, w tym roku, bo ten mi się najbardziej podoba z wszystkich, których znalazłem sobie z kombinacji. To jest prawdziwy. Jeśli on na mnie teraz pójdzie, to ja mu... Ja nie wiem, co ja mu zrobię. Dobra. E, jak on nie dostał, widzowie? Czy on w plecy ode mnie dostał? Sami gdzieś. Sa... Przecież miało być, że od tyłu, ej! Jest nie fair jakoś. No trudno. Ważne, żebym przeżył. O kurde, no. Widzowie, jeśli będzie szum, to przepraszam. Bo to, to u mnie jest okno otwarte. Ja wiem, że nagrywanie z otwartym oknem jest złe. I wiem, że to był fake generator. Mam, mam o tym pojęcie. O! Za... A, ła, dostałem. To! Nie no, widzowie, zmieniam chyba maina znowu. Nie no, chce mi się dalej na gościu grać. Jezus. Przecież nie mogę powstrzy- powstrzymać.
Dobra, jesteśmy już po rundzie. Jak mogliście zauważyć, zmieniłem znowu maina. Znowu będziemy mainować gościa. E, źle się czuję, gram Elliotem. Boże, Elliotem. Nim. Więc on to może pozostanie, nie wiem. Kiedyś tam nim będę grał. No ale zabawa granie nim jest, jest mi bardziej lepsza. Ale widzowie, zmieni ikonkę na jakąś przyzwoitą, ale napiszcie mi pomysły na ikonkę, bo ja dosłownie nie mam pojęcia, co tam dać. Teraz ja jestem zabójcą. Tak? Tak. <laughs> Dobra, i... No i teraz. O, widzę ich już wszystkich. No. Ja idę na pierwsze, pierwsze na gościa, bo gość jest... Zginął. Boże, Chance jest głupi. Ha! Ojeju, ojeju. Oj, a jestem teraz troszkę biedny. Bye! Nie no, widzowie, zobaczcie, ile mam czasu. O, widzę tego gagatka. No. On jest jakiś głupi? Dobra. Ten Sunderland, on jest chyba na A F. Nie, nie jest na A F. Nie jest. Ale nie wiem, czy on rozwali. A co? Tak szybko? Ja mam takie dziwne wrażenie, że ma ci... Brać się po widzowie.
Bratku, chyba granie na Szydleckim to, to dla ciebie to, to chyba nie był dobry pomysł. Nie no, jak widzowie teraz... Nie no, w sumie widzowie to teraz nie będzie pustego. Jakby był, ja bym nie wytrzymał. Chcesz mokę za darmo, to... Nie zabiłem chyba. Zabiłem. Się tego grzybka troszkę widzowie boję, ale nie za bardzo. I ocencie mojego skina w komentarzach od jednego do dziesięciu. Dziewięć to. <laughs> Ja zbieram, widzę, żeby kupić wszystkie skiny. Nie. A, bo to jest taki skin, dobra. Boże, jak ja nim dawno nie grałem. A nim chyba z trzy tygodnie nie grałem. Spowalone. Więc widzowie, jak na Milestone'a, to może będę troszkę miał zaniki umiejętności. Bo dawno nie grałem. No. Może coś tam pamiętam jeszcze. Teraz widzę fake. Ja mam jeszcze powolność. Samy. A! Co? Co? Ja mam, widzę, pytanie. Ja mam do was, widzę, widzę pytanie. Od kiedy? Przecież on nie trafił. No dobra, to jest powalone. A! Nie trafił mnie jeszcze do tego. No kurde! Ale zaniki umiejętności widać. Sklon.
Co? Prawdziwy? Dobra, kończę film.